Cześć, witajcie w kolejnym odcinku zmagań z szybami. No cóż, w poprzednim odcinku puściły mi nerwy. Rzuciłem wszystko, pojechałem do domu. Ale dziś na spokojnie zrobiłem sobie urządzenie. Pochodziłem sobie po sklepie, poszukałem sobie różnych dziwnych rzeczy i jedna z lepszych rzeczy, która kupiłem, to są takie kółeczka i takie haczyki. I tak, te są dobre, ale się nie mieści do nich klin, bo są cienkie, a te są grubsze, to są czwórki, a te są trzy i pół. Te się gięły, te się nie gną. I proszę Państwa, proszę Państwa, zrobiłem takiego zajzajera. Elegancko. Tu są wbite dwa papniaczki, bo już tłumaczę. Jak wkładałem w uszczelkę i chciałem przekręcić, żeby lżej szło, no to się ten bolczyk w drzewie ruszał, nie? No bo oczywiste, że się wkręca to do drewna są. No i co Łukasz wymyślił? Luksio sobie wymyślił, że wbije sobie dwa papniaki obok, weźmie migomat, przyspawa migomatem i już się nie rusza. No i tak, takim sposobem włożyłem klin w tą szybę, okno, do którego straciłem cierpliwość w poprzednim odcinku. No i tutaj włożyłem sobie te okienko. Szczerze mówiąc, zeszło mi się z włożeniem uszczelki, szyby i klina samemu około czterdziestu minut i wszystko wygląda cacy. Bynajmniej tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie będzie ciekło. Jest ciężko, bardzo ciężko jest, z tego względu, że ja mam materiał Alufoxa i Plexę. I ta uszczelka, ten dolny kanał ma taki cienki, że trzeba ją rozszerzyć. Później ciężko jest włożyć też szybę, a najciężej jest włożyć klin. No ale dzięki temu ustrojstwu udało się. Wygląda to w miarę przyzwoicie od środka. O, jeszcze muszę gdzieniegdzie popoprawiać, ale jest ciemno, więc nie widzę.
Tutaj jest też spoko. No i wziąłem się za tylne okno. Uszczelkę włożyłem. Nie będę was zanudzał tym. No i zostaje mi boczne okno. Ale będę musiał przeprowadzić przyczepkę albo na bok, albo wyprowadzić na dwór. Yy, żebyście mogli widzieć, jak ja to robię. Bo mówię, zostawię specjalnie, nagram yy, delikatnie, może przyspieszę czy coś. Yy, no i co? I włożyłem tą uszczelkę. No i trzeba włożyć teraz te pieruństwo, na które wszyscy narzekają. No i Łukasz znowu co? On wziął haczyk, wziął ustrojstwo i tadam! Tak sobie wkręciłem. Oczywiście te cieńsze. Rozgiąłem je. One wyglądały tak. O, rozgiąłem je do takiego kształtu. I proszę Państwa, proszę Państwa. Światło, kamera, akcja. Cyk. Cyk. O, kurde. Y, uszykuję wszystko. Postawię statyw i będziecie widzieć, jak to robię. Kawałek pokażę i przejdę do reszty. Także za chwilę się widzimy, jak sobie to poustawiam wszystko. Dobra, jestem z powrotem. Trochę poprawiłem maszynę. Yy, ściąłem te ząbki, może będzie lepiej. Yy, spsiukałem sobie, spsiukałem sobie, ale sobie popsiukam jeszcze raz. Niech tam jest ta woda. I tak. Pierwsza sprawa, ja już sobie to zrobiłem wcześniej. Na sucho przelecieć, bo moja uszczelka leżała długo i yy, no przykurzyła się i ciężko wchodziło to, a jak teraz to zruszyłem, to już będzie lepiej. I tak, wkładam, o, wkładam klin. Tylko ważne, żeby nie wypadło. No i na rogach trzeba palcem przyciskać. No oczywiście ja sobie testowałem wcześniej, by nie było. O! O, właśnie. No właśnie. Na prostej jest bajka.
I najgorzej jak wypadnie, nie? O! Kurde, ręce bolą. Hmm, hmm, hmm. Abyśmy z roga wyszli. No dobra. O, wypadło mi z uszczelki. I co teraz? I teraz się cofam. Tam, gdzie jest podważona. Trzeba dopychać mocno, ręce bolą. O, jeszcze podpora mi puściła. O! Pyk! Tak to się, o! Pyk i drewienkiem dociska na prostej. I na prostej to jest bajeczka. O tak. O. Cyk. Właśnie. Mhm. No. Na dole lżej. Ręce nie są w górze. Patrzcie, teraz będzie widać. O. Pyk. Pyk, łączenie. Jak przejdzie łączenie? W miarę. Kurde. Przestawię was troszeczkę. O. Bliżej. Te rogi są najgorsze, nie? No ale trzeba wszystko zrobić. Pyk. Wypadło. Cofam się. Tak, żeby mi zaskoczyły. O. Pyk. O. I prosta to jest bajka, o. Pyk. Ziu. Na prostej to jest bajecznie.
O kurde, nie widzieliście tego ostatniego kawałka. No ale widzieliście. Idzie. Prosty patent. Każdy sobie gdzieś znajdzie kawałek drewienka. Haczyki w każdym markecie budowlanym można kupić. I ile się mi zeszło? Z pięć minut. Tylko żeby wymyśleć coś takiego i próbować różnymi śrubokrętami, nożykami, jakimiś plastikowymi łopatkami. Zeszło się trochę dłużej, ale patent jest elegancki. Także Wam go sprzedaję. Możecie sobie robić, będziecie mieli łatwiej, dużo łatwiej. Tylko ważna rzecz, ważna rzecz, żeby smarować. No i... O, tu nie weszło, ale to zaraz poprawię. Smarować i pierwszy raz na sucho sobie przelecieć, żeby te wszystkie uszczelki się delikatnie rozciągnęły. Wtedy będzie lżej, bo jak próbowałem sobie na surowo wkładać, gdzieś miałem taki żynek testowy, no to jak szło za pierwszym razem, było ciężko, nie? Ale jak sobie przeleciałem na sucho, jeszcze raz psiuknąłem i drugi wkładałem, no to widzicie jak poszło. pięć minut wkładałem klina, no ale chwilę dłużej szykowałem. Także pierwszy raz i jest git. Ta strona wyjaśnię przy wkładaniu tego okienka, o co chodzi, ale tak. Uszczelkę włożę sam, może yy, włączę nagrywanie, jak będę szybę wkładał. Też mi pomagał ten haczyk. Yy, więc, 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 proszę Państwa, kolejna rzecz jest w niewiadówce zrobiona. Dzisiaj mam plan jeszcze zrobić te okienko, zamocować te uchwyty, żeby można było zamknąć szybę. No i zamocować nożyce do dachu, yy, tak abym mógł w razie potrzeby wziąć, położyć sobie materacyk i wistawio. Także widzimy się w kolejnej części yy, przy tamtym okienku.
Jestem na łączach. Cyk, pyk, pyk. Będziemy montować szyby. Grunt to ma być tanio. Cyk na oko. Elegancko. Ale widać? Może widać. Cyk na oko. O kurwa. Na oko mnie nie wyszło. Pyk. Nie no, malen. Te adapterki, które kiedyś robiłem, pomalowałem na czarno szprejem. I teraz co? Teraz trzeba wziąć pyk, pyk, pyk. Zamknijmy. O. Zamknijmy szybkę. Podciągnijmy trochę. Wracaj tutaj. Jeźdź, pierdolę. Pyk. O, i tu też w starą dziurkę trafiłem. Elegancko. No i bajka będzie. Bajunia lalunia. Jak ja to kładę? O tak. Kurwa. Dwa większe i dwa mniejsze? Nie pamiętam. Lata temu. Co tu się wydarzyło? A, fantastycznie. Szyba się przesunęła. I chuj. I znowu będzie dziura. O Jezu. O Jezu. Pierw boczny powinienem. Także musicie pamiętać, że pierw boczny.
Ale dowaliłem. Będzie dziurę widać. Ale jest silikonu nałożyć. Pyk. O. Działa. Leci plastik. Dla mnie jest. Prąd się kończy. Kurde. Elegancko. Gdyby nie ten babol, to by było dobrze, ale kapkę silikoniku dam białego i będzie laleczka. Dobra, zostaje mi okno i daszek. Ale kończy się czas. Nie wiem, czy się dzisiaj wyrobię.
My spirit with you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember.
Kurwa. Ja pier... Wiedziałem! Prędzej czy później, że się tak stanie. Chuj. Jo. To żem odpierz. A już siedziała. Ostatni mówię, ach, ułożę ją ostatni raz. Mówię, tutaj nie doszła. I już o. Niedużo. No a będzie trzeba wymienić. Kur... Dobra, klina wkładam. Na razie tak zostaje. Podfrezuję. Zaleję klejem, ok. Jak będzie dobrze, to będzie dobrze. Jak nie, to kupię drugą. Ewentualnie wyciągnę z drugiej przyczepki. A to wsadzę do tamtej, bo tam jest połamana. To będą dwie połamane. A jak będzie się robić, to się wymieni. A teraz klin. W mordę kopane.
Wiedziałem, że za dobrze idzie dzisiaj. Wiedziałem, że się coś spierdoli. Zwykle. Można? Można. I nawet się nie trzeba mocno starać. Starczy mieć za silne ręce. O, ale się gotuje w środku. O tak. Gdyby nie to, to by było pięknie, nie? No niestety. Nie można mieć wszystkiego. Dobrze, że ta nie pękła. A ta dostała równo strzałów. W porównaniu z tą to ta pikuś. A jak zaglądałem pod uszczelkę, to ona pękła tutaj, bo tak, tu jest zeszlifo... No. Sobie trzymam tutaj, a gadam tutaj. Yy, jak patrzyłem, to akurat pękła na yy, takim garbie, bo tu jest niżej zeszlifowana, a tu jest wyżej i na tym garbie strzeliła. No ale co, no. No będę, będę musiał coś przykombinować. Na razie, na razie tak będzie musiało być. Ewentualnie, ewentualnie jak kupię, to wyjmę i włożę i tyle. A teraz będzie. Więc budkę mam zamkniętą w koło. Zostaje jeszcze daszek. Wszystko do daszku mam tylko umocować. W tym odcinku to jest wszystko. Dzięki. Strzałeczka. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.